Siemanko, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam kilka bitew A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, ponieważ jestem w trakcie markowania tej świetnej siódemki. Naprawdę ten czołg jest genialny. Moim zdaniem najlepszy lolek. Tak jest moje zdanie. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, dajcie znać w komentarzach. Mogę jeszcze na szybko powiedzieć wam moduły, które gram na tym czołgu. Pierwszy zestaw, którego używam praktycznie na każdą mapę, to Turbo Optyka, Tłumik, Dyrektywa na Camo. Drugi zestaw, zamiast turbo mam Wentę na taką mapę jak Prochorówka, żeby mieć większy zasięg widzenia, przez co będę szybciej outspotować czołgi przeciwnika. trzynaście siedemdziesiąt pięć. Co ty zajmujesz? A, okej.
Na dół?
Teraz spadł na dół, no. Mam bicie na typa na rampie, zaraz go zacznę dymać.
To dawaj. Gram róg po oni. Wiesz co? Nie wiem, czemu nie dam tuby jednej.
Możesz dać. Ja jestem K D. I tried so hard and got so far.
Płop.
Nie chcemy tego Skorpiona zretake'ować? Czy ty nie masz?
Chcę wyjąć typa.
Ja mam bicie na typa, zaraz go skończę. Jak mi poleci pecha.
To wynieś.
Dobra, nieważne. Skorpion overpikuje, K D jest.
Oh, save.
Ja też K D. I co, jest taka różnica, jak grasz na padzie? Że sobie ruchasz oponentów?
Pewnie, że ta. Oczywiście.
Ale no, słuchaj, Bertasa pytam, bo on całe życie na tej myszce napierdzielał.
Cyprosi z Apexa też kiedyś na myszce grali, a potem zaczęli grać na padzie. Ciekawe czemu. Smutne trochę.
Ja K D.
Co to jest za kawałek?
Kurde, mam po problem z tym patriotem. Hmm.
Radę, jesteś Ryszard Rogowski, wielki trzeci.
No, no, no właśnie, nie dam rady. Ciężko jest. Chciałbym dostać pomoc od teamku, ale nie, nie kwapiam się do tego, żeby to zrobić.
Kwapią się?
No. Dobra, patriot szatny, ja K D. Zaraz zacznę kontrolować tego ani.
No Zaraz do garażu idzie.
Ja K D. Zaraz spotnę te T D ki, które są na snajpie.
Mm. Dawaj.
Jest is. Udes. Uważaj, przejeżdżam ci przed celownikiem.
Ja tutaj tuby lecą, Jesus.
Ja w infie, coś jest na półce.
Ja skończę Isa.
Dwa na półce.
Ta gra to jest czasami taki... Taki żart.
Skorpion K D.
Aha. Szkoda, bo gra słaba. Za szybkie to było.
Siema, Small Yuri. No, wiem, że jest O P ten aim assistant. Wiem, wiem, że normalnie turnieje można grać.
No jest, to jest coś tak obrzydliwego. Nie jestem fanem, nie?
No.
Nie jestem fan.
O, fajna pecha. O. O. Klasa. I o, Katarynka. Daj ready. Puszczam. Kurde, ten czołg jest tak przyjemny do gry, nie to co ten dwanaście T. To jest niebo a ziemia. Mam jeszcze Cromwella B i to są dwa ostatnie czołgi, które muszę markować. Dasz mu coś na wjazd? Ja w drugie tempo będę wjeżdżał na chwilę, jak on tak jedzie.
Nope. Nie ma szans.
Dobra, Crusader go rozwali. Znaczy powinien. Nie, ale z***ałem. <laughs> Ten czołg się nie trzyma tej górki jak Batchat albo inny czołg. <laughs> Widziałeś cygan? Jakiego małysza?
Nie, ale na pewno wyglądało to ładnie. Efektownie.
O kurde, siedem tysięcy na ulepszenia polowe na ósmych, na siódmych? Porąbana. O, fajne losowanie. Fajna strona.
Zaraz zmienię konto, wezmę jakiegoś T D K. Bo tutaj mam tę misję razy pięć, nie? I bardzo nie chciałbym spamować tymi misjami razy pięć. Wargaming nadal nie, nie ogarnęło, że te misje razy pięć powinny być stopowane, tak? Nie wiem, czy według was powinna być coś takiego jak pauza na tych misjach razy pięć?
To za trudne.
Ja rozumiem, że na koncie premium nie ma, no jest to logiczne, nie? Ale no na misjach razy pięć? No przecież na Boga to...
To siedem jeden sobie jedzie, o właśnie.
Co robię? Dalej jeżdżę.
O, bez spota w ogóle to zrobiłem.
Jezus Maria, no...
Siatkowy T dziewięć pięć to stoi na full open. He.
O! Gra komputerowa czasami to jest... To jest wręcz anty-skill representative gamu. Te ósemki to mi będą tyrać wszystkie po tej wieży, nie? Ta, oni mi po prostu po wieży biją.
O, T dziewięć pięć dostaje, pięknie. Po cztery z haeczków. Tego mogę przebić tu w ogóle. Ciekawe. A. Nice.
Za mało. Za, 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 za małe R N G jest w tej grze. Ja bym tak podkręcił korbę do pięćdziesięciu procent na wszystkim. Ale byłoby ciekawie.
A bo ty buraską się świecisz z kilometra. No, ten Gesor tu robi retake.
O.
Zapraszam. Nie, nie robi retake'u. Ja chyba zagram na niego. Jak tam wygląda sytuacja na drugiej stronie?
Nie wiem, nie fajnie, bo nasza ta trzydziestka ma mniejsze jaja niż struś. Co ja zrobiłem, ty? No po wieży dostałem wszystkie pestki, ty. sto procent penek miałem po wieży. No, gówno. Będziesz musiał mi dodać, ale to zaraz.
O kurde, ty buraską chcesz grać na niego? O kurde, niedobrze. O, i mnie podpalił pierwszą pechą, obyś Uff, miał dobre życie. Hm. Na które ty konto idziesz? Wcześniej grał hatekiem japońskim. One mają nową taką mechanikę z przegrzewaniem, ogrzewaniem, czy tam chłodzeniem działa.
Ale to od ósmego tieru dopiero.
No, że jak nie strzelisz przez dwanaście czy trzynaście sekund, to masz działo jak S T R V. No ale to tylko przez jeden strzał. Mówię, musisz dwanaście sekund nie strzelać, żeby... Aha, ja tu w infie jestem, ciekawe. Nie masz bicia na te fałeczki?
Moment.
Light jest tu, Adam, tu. W tym krzaku.
Sobie zrobię drogę do V E bo tutaj dwie arty bombią.
A ty tym Hellcatem to podjedziesz, żeby to strzelać, czy nie jesteś zainteresowany?
Podwójny traczek i chłop w soku.
Tym Hellcatem chyba nie jesteś zainteresowany, co?
Jaki ten czołg jest durny, nie? Ludzie. Ale co te dwie arty? Tylko, no nie wypychaj mnie pod... Trańcu.
K D. Ile to jest metrów? dwieście osiemdziesiąt pięć. Zaraz sprawdzę, czy light jest cały czas w standardzie.
A jaka bomba poszła, widziałeś?
A, widziałem. Jestem w infie? Nie.
Ja się w ogóle nie boję ósmych tierów, nie? Ósme tiery to widzisz ósemkę, to wychylasz się i challenge'ujesz ich, nie?
Ile to ma peny w ogóle?
Ma apeki z D P M-em strzam co sześć sekund po trzysta dwadzieścia z peną dwieście czterdzieści cztery.
A. To nieźle.
Po prostu rozrywasz tych ludzi, nie?
O, pa, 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 jest baranek, mówiłem.
Widzę, widzę, zaraz ci pomogę. Totalnie głupi czołg. Zdaniem? Moim zdaniem to do nerfa.
A jeszcze Jiro. Ciekawe. No to jadę to spotować, stary.
Dawaj, dawaj.
O, Arta.
Save.
Ja sobie na proxy nawet do niego podjadę. Nic mi tu nie, nie zaszkodzi.
Szybkie apeki ma.
O, czekaj, muszę złapać spota na Iro.
Ej, bo ja nie zwróciłem...
O, i Lorka jeszcze.
Jezus, jakie to jest obrzydliwe. Co te chłopy tam robią?
Walą konia.
Aha. To ma pestki, które latają tysiąc pięćdziesiąt, czyli nieźle. Chcę ci dać pecha, uratuję cię.
Git. Ej, w sumie Adam, czekaj, bo ja chyba mogę ściągnąć sobie...
A?
O, klasa. Będę miał turbo zamiast wenty. Git, bo mi się przyda.
Tak, to mocne moim zdaniem.
Jadę na spota, panie Adamie.
Dobra, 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 w drugą stronę, ale zobaczyłem, że to dziewięć, dziewiątki.
O Boże. Co ty robisz tym giesorem?
Save.
O, I swear to you. Jedzie sobie, czyli mi, joch, tu będziesz miał bicie.
Ten to się musi dobrze bawić, co? Tym jochem.
Mhm.
Za tę grę to chyba milion, milion spota zaraz padnie. Jezus, jaka tuba.
Jaką atencję?
Gisor żyje w ogóle. Ej.
Dużo zdrówka z okazji urodzin.
Uważaj, żeby ci desantu nie zrobił, ok?
Wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń. O, to są najlepsze życzenia. Bo jak spełnisz marzenia, to pewnie hajs będziesz miał, S? <laughs> Nie, ten Giesor to mnie... Giesor? A.
Hmm? On będzie podjeżdżał.
<laughs>
<laughs> Ten, co siedzi w krzaku i tylko patrzy, jak się spocik farmi.
I don't fucking care.
Hehe.
No.
<laughs> Hehe.
<laughs> Masz sześć tu blinda jednego. Tu.
Górę? Dobra.
A.
Jakiś szarfu, który jest czołgiem. Nie, nie wyobrażam sobie, że ktoś by mógł powiedział tak, tak, przeleciało.
Strzeliłeś czy nie? A, to... Nie, bo nie patrzyłem. <laughs> Sorry.
Widziałem, że przeleciało.
Mhm.
W drugi krzak też przeleciało.
Okej.
Dałem light.
No, przyda się, przyda się, Remku. Dzięki, dzięki. Które urodziny skończyłeś, jeśli można wiedzieć? Buraska tam, okej.
Hmm.
dwadzieścia dwa. O. No ja w tym roku dwadzieścia pięć będę mieć. W kwietniu. Będzie, będzie fajnie.
Skorpion tam jest gdzieś do prawej.
Młody wilk, ta. No ty tak, ja to, ja to już stary pryk jestem.
Co ta bura robi? Jakiś tutaj zaawansowany plan jest, ale...
Ja sobie stoję, czekam. O, Giesor. Ty. Gdzie on jest?
A co on zrobił tam za kółko?
Ej, gdzie jest? A, Giesor jest tu.
Aha.
Dobra, to jadę w linię krzaków.
Skorpion tutaj gdzieś jest. Albo tu, albo u góry tutaj może być w tym krzaku, no.
Mhm. Mhm.
Skorpion siedzi dokładnie tu. Dostał tubę właśnie.
Hobby, bocian, hobby.
O, to się kiedyś tak mówiło na klucz dropa.
A.
O, widzisz? Ilu tu ziomeczków?
O, ja w infie. To interesting. Interesting, hehe. Dobra, widzę, pokażę wam wodhaka. Tylko zniknę ze spota. Dobra, jedziemy na wodhaka. O! Hehe, i co? W szoku jesteś? Jeden z drugim. Dobra, Adam. Wceluj się w to, dobra? Masz tam bicie, czy nie?
Yy, tam mam, ale on ma milimetr H P, nie?
Dobra. Znaczy mówię, żebyś się wcelował, bo... O, ja w infie. Co za timing. Siema, Olson. O!
On dostał ode mnie pestkę, widzisz?
Tak, widzą, widzą.
No!
Ja go mogę w infie trzymać. No, harosz, harosz. Siema, Kaszczuj.
W polsku może?
Ta, w period.
Fuck. To za nowa moda w ogóle.
Nie. O. Nie. Siema, Ferdek. Ja tu robię piętnastkę, w sensie misję. Zostaw mnie tym Giesorem.
Do mnie strzelił. Stankuję Ferdynanda.
Nie, nie, ja, ja na tym koncie nie mam piąstek. Jeszcze. Work in progress, jak to mówią.
Kończysz go?
Nie.
A, ktoś skończył.
Work in progress, widzowie, work in progress. Jak wszystko, co zapowiada W G. Problemy. Ej, kurde, bo to jest do przegrania jeszcze. Ten Giesor mnie kończy za sekundę. Nie kończy. Bertor to ma farmę życia z tego heala, wiesz, Adam? O, jest R H M.
No.
O, <laughs> hehe, zrobiłem piętnastkę. <laughs> X D. Siódmym tierem piętnastkę zrobić.
A co musiałeś zrobić?
<laughs> siedem tysięcy łączonego.
A.
No ale styl stary, siódmym tierem?
No ładnie, ładnie.
Siódmym tierem, kurde, siódemkę? Nie, ja nie mogę zamienić konta, bo przecież w Gnyx mi pięć tysięcy osób chciało golda na drugie konto. To już się nie chciałem kłócić. Ja sobie tam grałem, konia waliłem na streetie. Zrobiłem cztery tysiące D P gów w całym turnieju. Zwaliłem se konia, jest pięknie. Adamek, chcesz z nami Pluton pograć na siódmych tierach? Łobaben. Bierzemy go, panie Adamie?
A, dawaj.
No i git.
Ile będziesz młody grać dzisiaj?
Jeszcze z godzinę, coś takiego. Bo chcę dzisiaj pójść wcześniej spać w końcu i wstać jutro o normalnej godzinie. A nie tak jak przez ostatnie dwa tygodnie. No patrz to, Adam, jaką bitwę zrobiłem tym czołgiem. <laughs> Hit. Normalnie hit. Si- siódmym tierem zrobić piętnastkę. Pasuje. To teraz co? Teraz muszę dokończyć H T ki, T D ki i dwa sześć zero będę mógł wbijać. Aha! Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że temat wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!